Kolejnym odcinku z serii od zera do miliardera udało nam się zbierać 626M, ale widz, który mnie ogląda, planuje mi dać jakąś kwotę. Co to za kwota będzie?
Proszę dać handel.
Dobra, weźmiemy willa z basenem handel. I coś tutaj będzie. Co tutaj będzie? Jaka kwota? Czy to będzie jedna sztuka złota? Czy to będzie 10M? Pokazuje nam legendę, na maga, 55 level, gwiazdeczka, perełka. Super, ale czy nadam złoto, czy mnie oskamuje? To jest pytanie. No i jak widać dał 20M. Zaakceptowano. I ja serdecznie z tej strony pozdrawiam Czarka, który jest kibicem Lecha Poznania. Mam nadzieję...
Lechu, Lechu, Lechu!
Widać, kolega jest z nami. Chciałbyś kogoś pozdrowić?
Tak, przede wszystkim chciałbym pozdrowić Odbijam Ciosy, Skuna i Drakulę i cały klan Shipu. I wielki, wielki wiernych fanów Lecha Poznań. Tutaj Czarek z Żylety, bez ręki. Pozdrawiam.
Tym oto akcentem miłym kończymy odcinek. Jest 600 406M. Ja pozdrawiam, siemaneczko, czołem, cześć!